Dzień dobry, Polsko. Witamy w ten piękny piątek. Troszkę deszczowy, troszkę słoneczny. Ostatni dzień przed ciszą wyborczą. O 24 wszyscy już mordę w kubeł i będziemy czekali na ogłoszenie wyników. Słuchajcie, ale ja tu słyszę, że my nie jesteśmy godni, aby wybrać pana prezydenta. Pana prezydenta to może wybrać tutaj tylko jaśniepaństwo. Jaśniepaństwo, panie. Co ja tu czytam, co ja tu widzę w mediach głównego ścieku, że ludzie są głupi po prostu. Ludzie nie wiedzą, jak się mają zachować. Ludzie niby szkół nie kończyli, ludzie inteligencji nie mają. W portalach internetowych jadą z góry na dół, że jakieś bydło, że jakaś trzoda, że jakiś chlew głosuje na jednego z kandydatów, a ten drugi to wiadomo, wielki świat. To, panie, wielki świat i tam wiadomo, ludzie wykształceni, inteligentni, oczytani, światowcy na niego głosują. No właśnie, szkoda tylko, że statystyki mówią coś innego. Szkoda, że statystyki mówią coś innego. Jak ogłoszono statystyki i pokazano badania, co jest elektoratem Platformy Obywatelskiej, jakie członki zapisały się do tej partii, to wychodzi, że ponad połowa ludzi zapisanych ma jedynie wykształcenie podstawowe. No to oczytani, inteligentni. Na pewno ze szkołami. Niektórzy to nawet mówią, że ósmą klasę to po 3 razy robili. Tacy byli dociekliwi, tacy byli specjaliści. No i ja im wierzę. Tak mogło być. No i słuchajcie, i teraz opluwanie tych wszystkich, którzy mają inne zdanie. No to pokażcie coś merytorycznego, co potrafi ten wasz kandydat. No pokażcie, mili państwo, co ten wielki światowiec umie. Pokażcie jakieś jego 1, 2, no 3 pokażcie. Super sukcesy, którym mógłby się pochwalić. No przecież ministrem był, prezydentem miasta jest. No i co? Nie daje rady? No i co? Nie daje rady? Nie można pokazać? Tylko trzeba pluć na tych drugich? Tak ma wyglądać kampania wyborcza w naszym państwie? Tak ma wyglądać kampania wyborcza na prezydenta w 2025 roku? Na szczęście to już się kończy. Na szczęście zostało parę godzin i będziemy mieli święty spokój. I wszyscy zamilkną. Chociaż, czy wszyscy zamilkną? Pokazywałem wam na jednym z filmów, w jaki sposób w czasie ciszy wyborczej można bezkarnie dodawać informacje w mediach społecznościowych oraz robić reklamę. No pan Kalisz powiedział, że można spokojnie pójść na przykład do Niemca, czy pojechać za granicę. On nie wskazywał akurat Niemca, ale my tu w Świnoujściu możemy pójść do Niemca i spokojnie wysyłać sobie informacje na portale społecznościowe o tym, co się dzieje. Możemy spokojnie wysyłać jakąś propagandę na kontrkandydata, czy propagandę na naszego kandydata.
Wszystko możemy zrobić. Wystarczy przejść 100, 200, 300 metrów, zależy kto gdzie mieszka w Świnoujściu, jak daleko ma do granicy z Niemcami. No ale czy na tym to ma polegać? Czy na tym to ma właśnie polegać, żebyśmy się nawzajem opluwali, żeby była taka sytuacja, że będzie się wyzywało ludzi od jakichś głąbów, tym bardziej, że nie ma się do tego żadnej podstawy. Tak naprawdę nie ma się do tego żadnej podstawy. Tak jak już mówiłem, ponad połowa elektoratu, może nie elektoratu, ponad połowa ludzi zapisanych do Platformy to po prostu ludzie z podstawowym wykształceniem. No ja tak mówiłem i ja w to wierzę. Po ich zachowaniu, po ich reakcjach, po ich działaniach, to ja w to akurat wierzę. No zobaczcie, jaka ładna pogoda się zrobiła u nas w Świnoujściu. A u nas od groma Niemców, panie. Ktoś powie, przyjechali świętować, że wygra Trzaskowski. Jest taka szansa. Jest taka szansa, ponieważ u nas zawsze głosują ludzie na czerwonych lub na niebieskich. Zawsze na czerwonych lub na niebieskich. Także słuchajcie, pan Trzaskowski wie, że jest tu taki beton partyjny, tylu jest tu lemmingów, że nawet postanowił nie odwiedzić Świnoujścia w czasie kampanii wyborczej. On w miejsca, gdzie jest taki beton, po prostu nie przyjeżdża. On wie, że te lemingi tutaj, co by się nie powiedziało, co by się im nie kazało, to zaraz zrobią to z klaskaniem łapkami i powiedzą brawo, brawo. Także słuchajcie, oczy szeroko otwarte, kampania wyborcza już się kończy, za chwileczkę idziemy do urn wyborczych. Na naszym portalu e-świnoujście.pl jest informacja o tym, w jaki sposób może dochodzić do fałszowania tych wyborów. Także tutaj też musimy mieć oczy szeroko otwarte, musimy się rozglądać, patrzeć, nie ma co ufać. A ja go znam, bo to mój sąsiad. Ludzie, w takim mieście jak Świnoujście, Wyspa Szwagrów. Minimum zaufania, maksimum kontroli. Takie powinno być nasze podejście przy drugiej turze wyborów. Patrzcie na to, co się dzieje w komisjach wyborczych, rozglądajcie się, nie ufajcie na słowo. Za 72 godziny będzie już po wyborach. Będziemy znali oficjalne wyniki. Także życzymy Wam miłego weekendu, spokojnego weekendu. Idźcie na wybory, trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.